Dziwnego SMS-a, dostaliście dziwną
Za nami Forum Bezpieczeństwa Publicznego. Wydarzenie, które wypełniło we wtorek 12 grudnia salę widowiskową Ostrzeszowskiego Centrum Kultury, zorganizowane zostało z inicjatywy wójta gminy Kobyla Góra Wiesława Berskiego.
Cieszymy się bardzo, że jest duża frekwencja. Tak jak mówiliśmy wcześniej, to forum jest ukierunkowane przede wszystkim do grupy docelowej młodzieży i seniorzy i właśnie widać, że dotarła do nas młodzież i dotarli do nas seniorzy. Cieszymy się z tego tytułu, tym bardziej, że informacje, które chcielibyśmy przekazać, a przede wszystkim prelegenci, którzy chcieliby przekazać z tych służb, które dbają o nasze bezpieczeństwo, że naprawdę warto przyjść i wysłuchać tego, co mają do powiedzenia.
Pomysł organizacji forum zrodził się w trakcie jednego ze spotkań podsumowujących sezon letni na terenie gminy Kobyla Góra.
I narodził się taki właśnie pomysł, aby zrobić coś większego, coś, żeby uświadomić ludziom, jakie są te zagrożenia i jak na te zagrożenia reagować.
Wśród uczestników forum znaleźli się przedstawiciele Komendy Powiatowej Policji w Ostrzeszowie, Lasów Państwowych Nadleśnictwa Przedborów, a także Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego w Ostrowie Wielkopolskim. Dodatkowo obecni byli również doświadczeni ratownicy medyczni z Ostrzeszowa i Kępna, a także strażacy i samorządowcy. Przedstawiciele służb mówili nie tylko o czyhających niebezpieczeństwach, ale radzili również, jak zachować się w sytuacji zagrożenia zdrowia, a nawet i życia.
Jesteśmy w takim okresie grzewczym, tak to można nazwać. Coraz więcej jest tych pożarów związanych z pożarem sadzy w kominie, pożarami mieszkań, czy tak jak pani powiedziała, pożarami pomieszczeń gospodarczych, garażowych. Także my jako Państwowa Straż Pożarna bardzo chętnie dołączamy do takiej inicjatywy jak dzisiaj to właśnie to Forum Bezpieczeństwa. Bardzo chciałbym podziękować tutaj panu wójtowi Wiesławowi Berskiemu za inicjatywę organizacji takiego przedsięwzięcia. My dwoma rękoma podpisujemy się pod takimi inicjatywami. Na tym forum chcemy podkreślić, że chcemy zachęcać przede wszystkim społeczeństwo do tych bezpiecznych zachowań, ale przede wszystkim do zaopatrzenia się w czujki tlenku węgla, które naprawdę są za kilkadziesiąt złotych dostępne w Ostrzeszowie czy też w innych miastach tutaj naszego powiatu. No i po prostu, tak jak tutaj prelegent powiedział, no nie tylko zakupić i położyć na półce, ale rzeczywiście włożyć te trzy paluszki baterii do środka, uruchomić tą czujkę, nie wiercić w płytkach, bo niektórzy się tego obawiają, na taśmę dwustronną przykleić w łazience i już jesteśmy w jakiś sposób chronieni.
Co ważne, podczas spotkania mieszkańcy mieli szansę uczestniczyć w dyskusjach, prezentacjach i warsztatach. Rozdawano również czujki czadu i ulotki informacyjne, które pozwolą im lepiej zrozumieć zagadnienia związane z bezpieczeństwem publicznym.